Cześć, tu Deslod i miło mi was znowu widzieć na moim kanale. Była tutaj taka mała przerwa,
What did he say?
ale już teraz wracamy do regularnych filmów na YouTubie i live'ów na Twitchu. Widzimy się też na TikToku, bo wczoraj poleciał już pierwszy TikTok, mam nadzieję, że go widzieliście, bo jest do zdobycia darmowy skinek, ale nie z tym dzisiaj przychodzę. Mam dla was coś ekstra, kilka darmowych prezentów od Epic Gamesa, które będziecie mogli trzymać za darmo, a zaraz wam pokażę, jak to zrobić. Dla tych, którzy pilnie chcieliby poznać powód, dla którego mnie nie było, to niech wejdą na Discorda. A tutaj nie przedłużajmy dalej tego tematu i lecimy po darmowe prezenty. A, i bym zapomniał, klawiaturka do wygrania dla osób, które oglądają mnie na Twitchu w tym miesiącu do wygrania, w kolejnym będą inne sprzęty, ale teraz mamy taką klawiaturkę dla widzów, którzy mnie oglądają, także wbijajcie na streamka. Lama zaopatrzenia, graj Fortnite i zdobywaj przedmioty PlayStation i nagrody Fortnite w grze. Słuchajcie, chodziło generalnie o to, że będziemy musieli zrobić, dla niektórych. Jest to oczywiście kooperacja PlayStation i Fortnite, które łączą swoje siły, a strona ta nazywa się fortnite.playstation.com, ale link również znajdziecie w moim opisie. Nagrody to m.in. ekrany wczytywania czy dynamiczne motywy, awatary na PlayStation, malowanie, ale również też lotnia, którą będzie można zdobyć tylko właśnie w tym programie. Dodam wam, że ta lotnia będzie związana z nowym eventem, który wydarzy się na koniec tego sezonu. A na wykonanie tych zadań mamy tylko 4 dni, więc pamiętajcie, aby szybko się zarejestrować i zacząć wykonywać te wyzwania, żeby zdobyć wszystkie nagrody, bo później nagrody przepadają i nie będą już do zdobycia. A więc wejdźcie na stronę i w prawym górnym rogu ekranu widzicie żółty znaczek zaloguj się. Zalogujcie się i dołączcie do lamy zaopatrzenia. I bez obawy, jeżeli jeszcze nie macie konta na PlayStation, to zaraz je założymy. Jeżeli nie macie konta, to naciśnijcie, że macie problem z zalogowaniem się, a następnie utwórz konto. Teraz klikamy utwórz i wybieramy swoją datę urodzin. Następnie klikamy dalej i potwierdzamy, że jesteśmy z Polski. No chyba że nie jesteście. Wtedy zaznaczcie swój kraj, z którego pochodzicie. Teraz zaznaczcie swój adres e-mailowy, na którym chcielibyście założyć nowe konto PlayStation, a następnie wprowadźcie swoje unikatowe hasło, dzięki czemu ktoś wam się nie włamie do konta. Dodatkowo też będziecie musieli później zaznaczyć, z jakiego miasta jesteście oraz z jakiego województwa i będziecie musieli podać kod pocztowy. Następnie musimy wprowadzić swój identyfikator użytkownika. To nic innego jak po prostu wasz nickname, który będzie się wyświetlał jako wasza nazwa w grze poprzez konto PlayStation. Wprowadzacie swoją nazwę, a następnie imię i nazwisko i te dane mogą być później potrzebne przy próbie odzyskania swojego konta. A już przed samym końcem utworzenia swojego konta, jak zwykle dostaniemy pytania o reklamę spersonalizowane, czy wysłać nam jakieś tam powiadomionka i tak dalej. To już według was, jak kto sobie lubi, niech zaznaczy i zrobimy tutaj zgadzamy się i utwórz konto. Dzięki czemu będziemy mieli swoje już konto na PlayStation, a teraz bardzo ważne będzie to, aby połączyć nasze konto PlayStation z naszym kontem Epic Games, złączyć w całość, dzięki czemu będziemy mogli właśnie brać udział w zdobywaniu tych nagród. Teraz już tylko łączymy nasze konta i dzięki temu będziemy mogli brać udział w zdobywaniu nagród. Wystarczy teraz, że będziecie grali zwykłe giereczki solo, duo, trio, składy oraz w trybach bez budowania i z budowaniem, ale chyba nie w arenkach oraz innych specjalnych trybach, tylko w tych takich najzwyklejszych giereczkach będziecie musieli przetrwać jak najdłużej, jak najwięcej kręgów burzy. Bo to one będą również związane z całym eventem zakończenia tego sezonu. Ale o evencie jeszcze nie teraz, bo o tym nagram oczywiście wam oddzielny odcinek. Jeżeli chodzi o pierwszy etap, to musimy przeżyć 25 kręgów burzowych, co oznacza, że musimy dotrzeć do finiszu 5 razy, ewentualnie więcej troszeczkę giereczek po kilka okręgów i summa summarum da nam ten efekt, a nagrody będziemy mogli dzięki temu zdobywać za darmo. Niektóre kręgi burzowe mogą dopiero nam zaliczać się do wykonania godzinę po zakończeniu danej rozgrywki. Także nie przejmujcie się i grajcie, a same nagrody będą dopiero dostarczane graczom w momencie zakończenia całości tego eventu. To by było na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę oraz polecicie te wideo swoim znajomym, tak aby było nas coraz więcej na tym kanale. No i oczywiście każdy mógł zdobyć te darmowe nagrody, a my zaraz widzimy się na live na Twitchu. Także do zobaczenia. Cześć!